Dzień dobry, moi drodzy, witam bardzo serdecznie na kanale Ewelina Kulik, Kulik Beauty i w dzisiejszym wideo mam do przedstawienia Wam pełny makijaż, no prawie pełny, no, z takim malutkim ominięciem paru kroków, makijaż kosmetykami z Action. Taniej się nie da. Zapraszam. Także tak, słuchajcie. Chodzi mi w tym wideo, żeby pokazać Wam ogólnie kosmetyki. Jak wiecie, ja lubię tanie kosmetyki. Bardzo lubię tanie kosmetyki. I chcę Wam pokazać kosmetyki, które są w mojej szafie. Niektóre kupiłam dosyć niedawno, więc sobie je przetestujemy. Natomiast te kosmetyki są max po 3 euro. Ile to jest? Nawet nie 15 zł. Jedyne, czego tutaj nie mam, to jest podkład. Podkład i korektor. Rzeczy jak puder, mgiełka, rozświetlacz, bronzer i tak dalej. Wszystko tu mam, dlatego Wam zaprezentuję. Ale zanim przejdziemy do dalszej części i pokazania Wam wszystkich kosmetyków, jakie mam, które będą na końcu i również w shortsie, zaprezentuję Wam dwie bazy. Pierwsza to jest mój najnowszy nabytek i to jest Betty. To jest firma actionowska. Rose Pearls Face Serum. Spójrzcie w ogóle, jak to wygląda. Ta baza mnie kosztowała 2,50 euro. 2,50. I coś tu jest napisane. No to jest serum do twarzy z płatkami róży. Dlatego zaczniemy sobie od tego. Nie pachnie, to już jest dobry znak. Jest bardzo leiste. Ja umyłam już cerę. Filmik z kosmetykami, które dzisiaj mam wyjątkowo z tej strony lusterko. Od razu się wtapia. Od razu w skórę wchodzi jak woda. Bardzo leciutki, bardzo delikatny. W ogóle nie pachnie. Myślałam, że będzie trochę pachniał różą, natomiast nie pachnie, co akurat ja lubię, bo ja lubię zapach w kosmetykach, natomiast wiem, że wtedy są perfumowane i może to niekiedy, jeżeli moja cera nie ma swojego moodu, no to wtedy to trochę źle reaguje, ale na ten moment delikatnie się klei. O, i im bardziej się wchłania, tym cera stawia taki fajny jakby opór pod podkład. Naprawdę, jak na razie superancka. I kolejną bazą, jaką mam, to jest Max and More. To też jest firma właśnie actionowska. I to jest Miracle Blur.
Ja to już raz testowałam i powiem Wam, że tak dosyć mi się sprawdziło, natomiast używałam to z 2 razy. Dlatego dzisiaj sobie na wizji, to już ogólnie wchłonęło to serum, nie? Nabiorę sobie takim pędzelkiem z opakowania i skoro to jest Miracle Blur, no to ja chcę zblurować strefę T i nos. Niedużo nakładam i teraz wmasuję tam, gdzie potrzebuję, a na reszcie twarzy zostaje samo to serum. To też nie ma zapachu. Z tego co pamiętam, ogólnie to jest bardzo klejące. Nie klejące, śliskie, takie trochę silikonowe. Czy mi wyblurowało jakoś pory? No, wyblurowało na pewno te miejsca, na które jest nałożone, bo ma inną strukturę ta skóra w tych miejscach, gdzie nałożyłam ten produkt, niż tam, gdzie jest samo serum. Dlatego zobaczymy, jak to zda test. Z tego, co ja pamiętam, zda test w połączeniu, no bo to już używałam. Z tego, co pamiętam, to nie zrobiło to krzywdy podkładowi. Nie miało to większego wpływu, nie miało to większego wpływu na trwałość lub inne takie faktory. Teraz zrobię poza kamerą, tylko Wam pokażę czym. Podkład to będzie Catrice, to jest po prostu moje odkrycie. Tint Serum, zajebisty podkład, bardzo Wam polecam, bardzo lejący, ale kryjący. I korektor Essence Multitasker, dlatego robimy szybciutkie cięcie i już do Was wracam ze zrobioną cerą. Wracam do Was, kochani, i cera prezentuje się w następujący sposób. Nic dodać, nic ująć. Słyszałam takie plotki, że ten podkład to jest zamiennik tego z L'Oreala, który też jest właśnie taki w pipecie. Nie używałam, nie powiem, nie wiem. Natomiast cerę mamy, bazę mamy zrobioną. Czy widzę jakąś różnicę tutaj na bokach lub na czole po użyciu tego serum? Po prostu cera wygląda fajnie. Czy widzę różnicę po użyciu tego blurującego produktu? Nie wiem, nie powiedziałabym szczerze. No ale dobra, nie przedłużając, przechodzimy dalej. Kolejnym krokiem mam trzy rzeczy do konturowania na mokro. I są to dwa rozświetlacze. Oj. I to też również jest ta firma Max and More. Żeby Wam zaprezentować kolory. Jeden to jest taki różowy. I drugi szampański.
Ładnie odbijają światło, są kremowe i mam jeszcze taki wielki bronzer. Jego tu jest po prostu masa. I on też jest ładnie rozświetlający. I tak, ten bronzer nałożę tu na boki twarzy. No ogólnie tak jak brązowe, tak jak konturowanie robię. Ja już ten bronzer używałam. Ogólnie używałam go latem. I powiem Wam, że fajnie mi się sprawdził, ja go lubię. I dupką gąbeczki wtłaczam. On jest mega delikatny i nie da się nim po prostu przesadzić. Szczególnie, że tak jak wiecie, moi widzowie, którzy oglądają mnie już dłuższy czas, wiedzą, że ja lubię, jeżeli bronzer jest pomarańczowy i ten akurat taki jest. I zobaczcie, no to jest, no jak na moje, to co ja lubię, to on jest bardzo delikatny. I powiem Wam, że pod tą bazą perłową i z tym podkładem wygląda bardzo świeżo, jest bardzo rozświetlający i również kosztował chyba 3 euro, a te rozświetlacze były po euro 50. Nałożymy sobie też jeden z tych rozświetlaczy. Myślę, że nałożymy ten szampański. Z tego co ja kojarzę, bo one już chwilkę leżą u mnie, nałożymy go przez pędzelek, taki syntetyczny, to on nie bardzo lubi się z pudrem, tylko że ja go zawsze nakładałam jakby nad cerę. A teraz nałożymy go pędzelkiem i to tak delikatnie i powiem Wam, że całkiem, całkiem w porządku to tutaj wygląda. Czy się ściastkowało? Nie, nie powiedziałabym. Ok. Dołożę go jeszcze tutaj na szczyty. O, ale jest naprawdę, jeżeli lubicie taki mega, mega delikatny efekt, no to to będzie ten rozświetlacz. One są, z tego co ja kojarzę, to one są w stałej kolekcji. Polecam do wypróbowania za euro 50. Trochę dam jeszcze go o, na powieczkę. I git. Mam ostatnio kupiłam takie podróbki.
Bronzing Dropsy. I to są Liquid Bronzer Drops, Liquid Highlighter Drops. Dzisiaj ich nie stestujemy. Ja ich jeszcze tak naprawdę nawet nie otwierałam. Są nówki sztuki. Wyciągnęłam je tylko z opakowania. Zrobimy sobie ich osobny test, jeżeli chcecie. Dzisiaj ich nie testujemy. Chcę Wam pokazać kosmetyki, które ja już praktycznie znam, które lubię, żeby móc Wam po prostu polecić. Pudry. Teraz zajmiemy się pudrem. Mam 5 pudrów. 5 pudrów. Trzymam w zapasie. I tak, berry jest w zapasie. Watermelon w zapasie. Mango w zapasie. I używam dwa, cherry i berry. I powiem Wam, że te pudry są naprawdę świetne. Za tą cenę to one są bardzo fajne. I ogólnie one są ogromne. Ile one tu mają gram? 22 gramy. One są wręcz niekończące i nie wyglądają ciężko, jeżeli nakłada się je z głową. Ja nałożę pod oko, czyli standardowo zaczynam od okolicy pod okiem i dzisiaj wyjątkowo nie pudruję powieki. Zobaczycie dlaczego. I z racji tego, że nakładałam te kosmetyki mokre? No, że robiłam to konturowanie na mokro. Końcówką to, co mi zostaje na pędzlu, tylko leciutko wtłaczam tam, gdzie było konturowanie. No te pudry są naprawdę prześwietne. Cena jednego pudru to też 3 euro. Starcza po prostu na wieki. Tu końcóweczka, żeby się lepiej pudrowe produkty rozcierały. Ogólnie co Wam jeszcze muszę powiedzieć, to te kosmetyki nie zastygają. One nie zastygają, to musicie wiedzieć. Dobra. I taką odrobiną twarz jest przypudrowana. Musicie pamiętać, tu ja wbrew to muszę dać akurat. Musicie pamiętać przy tym pudrze, że on jest bardziej do cery suchej, normalnej, bo on do cery tłustej może być taki niekoniecznie z tego względu, że on nie trzyma długo matu. Więc osoby, które uwielbiają efekt matowy, które uwielbiają efekt taki Że ten podkład się nie będzie wyświecał, że cera się nie będzie wyświecała, no to raczej bym wtedy brała poliki tutaj, ale strefę T jednak czymś mocniejszym, bo on jest delikatny i robi lekki blur. Na ten moment cera wygląda świetnie. Mam jeszcze z mokrego konturu róże. To są te wiralowe róże serduszkowe. Ich też test możemy sobie zrobić. One są obydwa nieotwarte. Nówki sztuki. Też sobie zrobimy ich test razem z tym innym konturowaniem, tylko Wam chciałam pokazać. Bronzera jako takiego bronzera z... A nie, mam. Poczekajcie. Mam. Mam bronzer z tej samej serii, co ten. Już chciałam skłamać, widzicie? Teraz sobie przypomniałam. Mam, bronzer mam, dobra. Czyli tak, na poliki leci ten bronzer, ten rozświetlacz i te różyki. Zaczniemy od bronzera. On też jest rozświetlający. Da się nim zrobić plamę, da się z nim przesadzić, ale nie pod względem koloru, tylko blasku. Serio. Bo on... O, widzicie? Ja Wam później zrobię takie, jak my to mówimy, chamskie przebitki, ale no musicie, akurat jeżeli się zdecydujecie na ten bronzer, musicie pamiętać, że jest pomarańczowy i da się z nim przesadzić. Pamiętamy, trust the process, blendu, blendu. I jeszcze z tego względu, że pod spodem mam to mokre konturowanie, to on się tak ładnie przykleił. O, cyk. Teraz pędzelkiem, w którym nakładałam puder, jeszcze bardziej rozblenduję ten bronzer i ogólnie poliki będą mega rozświetlone. Teraz rozświetlacz. Ten rozświetlacz wygląda na taki mega, mega glow, ale on jest delikatny. No i też chyba starczy na 5 milionów lat. Rozświetlacz. No ale wygląda super, nie? Szczególnie jeżeli mamy tą bazę z mokrego konturowania. Chociaż, czy ja wiem, czy on jest taki lekki? Powiem Wam, no, że teraz to albo mi się preferencja zmieniła, no ale teraz to on jest bardzo intensywny. Spójrzcie. No, cera jest bardzo piękna i rozświetlona. Różyk, myślę, że użyję sobie pomarańczowy, wiadomo. Ja jestem chyba królowa pomarańczowego konturowania. Ogólnie te róże są z nowej kolekcji. Prócz tego, że się bardzo Bardzo pylą. To są przewspaniałe. Ładnie się blendują. Szybko się blendują. Dobra. Trochę muszę zmniejszyć lampę. O, myślę, że tak będzie lepiej. Teraz widzicie, no ten rozświetlacz to robi tu po prostu. Uuu. Także to był kontur. Są spoko te produkty. Euro 50 za sztukę. 3 euro. 3 euro. Ok. Przejdziemy teraz na dziale z pielęgnacją. Jak wiecie, ja lubię używać mgiełek, na przykład tak jak z Ziai, to Wam pokażę. Tak jak na przykład są te z Ziai, to ja lubię je używać na podkład. Mi się to sprawdza, ja tak używam, polecam, może Wam też się sprawdzi. To znalazłam Face Misty Hydrating i Refreshing z watermelonem i z peach. Peach to jest co? Brzoskwinia. Brzoskwiniowy i arbuzowy. Już je używałam i one robią tak... O, nie wiem, czy to widzicie, ale... Tak pachną. Tak pięknie pachną. Euro 50, nie? Tak pięknie pachną i odświeżają podkład. I w ogóle wszystkie warstwy, które na nim są, się tak zlepiają i cera czuje się taka nawodniona i taka zajebista, że naprawdę Wam polecam. I one są na dziale tym pielęgnacyjnym. Bardzo polecam. No po euro 50. Ludzie kochani. No ludzie kochani. Dobra. Do brwi mam dwie rzeczy, jeszcze nie otwierałam. I to jest tak. Brows to Wow i stempel. Ten stempel zostawimy sobie do testu z tamtymi rzeczami, a dzisiaj zajmiemy się tą pomadą. Eyebrow Kit. I co my tu mamy? Chyba muszę to rozwalić. Tak, bo nie wyciągnę. Ok. Pędzelek i taki pędzelek powiem Wam, że nawet fajny. Wyczeszę sobie brwi. O, fajna szczoteczka, mała, gęsta i twarda. Ja takie lubię. I teraz tak, eyebrow powder and eyebrow gel. Ok. Tu jak się... Nawet lusterko, panie. Aha, i tu się odkręca. I jest żel.
Dobra, użyjemy pędzelka, który jest dołączony. Spróbuję Was zbliżyć, ale chyba mi to nie wyjdzie. Trudno. Jaką to ma konsystencję? No, to ma taką konsystencję, jak lubię. Czyli niezbyt miękką, ale też nie za twardą. Nabiera się wystarczająco. Ja z pomadami to zawsze nabieram na dłoń, rozpracowuję. Sprawiam, żeby była cieplejsza. Powiem Wam, że to nawet ma fajny kolor. Wiecie, że ja nie pamiętam, kiedy używałam pomady. Zawsze używam kredek. Znaczy zawsze, no. Najczęściej używam kredki. Ej, dwa ruchy. O kur... Nie chcę nic mówić, ale... Bo nie chcę chwalić dnia przed zachodem słońca. Wiecie, o co chodzi? Natomiast jak już skończę, to Wam powiem. Słuchajcie. Powiem Wam tak. Czy użyjemy tego pudru jeszcze? A użyjemy. Jak test, to test. Nałożę tego pudru tylko na końcówkę, żeby bardziej zdefiniować. Ok. Ok, ok. Nie biegnijcie do Action, tylko zapierdal... Pip. Do Action. Po to. Po to. 2,50. 2,50. Kiedyś używałam, to chciałam Wam powiedzieć. Pędzelek do mycia od razu. To chciałam Wam powiedzieć. Kiedyś używałam z Anastasia Beverly Hills. Kiedyś używałam z Anastazji pomady do brwi. I to jest to samo. To jest to samo. Zostawię tego swatcha na ręku, na wierzchu dłoni, żeby sprawdzić, jak to się sprawuje. Obczyszczę tylko brew od spodu.
I zobaczymy, czy to zastyga. Ale dawno, jak w Denku polecałam Wam to z Catrice, nie? Dawno nie używałam tak zajebistej pomady. Dawno nie używałam tak zajebistej pomady. Poważnie. A to jest Essence, to nie. Myślałam, że mam żel, ale dobra, dajemy sobie spokój. Na usta nałożę Fab Factory, to jest również firma własna Action. Błyszczyk. W takim Barbie różu. Fajnie nam nawilży te usteczka. Ja Wam powiem, ja jestem w ciężkim szoku. <laughs> Ja nie mogę się napatrzeć. Ale dobra, bo musimy lecieć dalej, musimy lecieć dalej. Z firmy Bon Jolie. I z tej samej firmy mam ten błyszczyk tint, co Wam ostatnio pokazywałam. Ja go lubię. On jest bardzo taki słodziutki. Fajnie się sprawuje na ustach. Fajnie nawilża. Mam takie trzy cienie w płynie. Już Wam robię swatche. Na powiece nie używałam ich ani razu. Ale jak je zobaczyłam, to musiałam je od razu mieć. Ja je pamiętam, że tylko swatchowałam. I dzisiaj bym użyła takie kolory. Tutaj tak w kamerze nie widać bardzo, ale to są takie duochromy. I chciałabym użyć dzisiaj tego na całą powiekę. No trudno. Na całą powiekę. Czy zastygały? Wiecie co? Ja jednak tego swatcha zostawię i zobaczymy. Ok, nałożyłam bezczelnie na powiekę. Pędzelek do blendowania. Zobaczymy. Ok. Blendują się w chmurkę. Ja dałam 1 euro za sztukę. Ok, te drobiny zostają. Te drobiny zostają. Dołożę jeszcze odrobinkę. Spoko. Wklepiemy. I da się ten cień rozetrzeć. Spróbuję z niego zrobić taki cat eye lekki. I pod spód. Okej. Z drugiej strony zrobimy tak samo. Na powiekę. O. I blenduję. Okej. Jak to wygląda z bliska?
Całkiem fajnie, powiem Wam. Zastyga. A to do brwi? Zastyga na mur beton. Wy musicie już iść do Action. Moi drodzy, ja sama teraz jestem w ciężkim szoku. Na powiekach jest, ale ja i tak dla swojego własnego świętego spokoju mam cień z Moiry. No akurat nie z Action, no ale trudno. Ten cień z Moiry mi się tak skojarzył. Mam dużo z Moiry produktów. No wiecie co, ja mam problemy z otwieraniem tych opakowań. O, dobra. I ten żuczek tym pędzelkiem wklepię w ten cień. O, nie. Ej, fokus! Halo. O. Ogólnie nagram Wam, jeżeli chcecie, wideo z moimi kosmetykami z Moira, bo ja jestem zakochana w tej firmie. W jakości, w tych błyskach. Kocham i chcę się z Wami tym podzielić. Ziomy, to, że I love it, to jest mało powiedziane. Mało powiedziane. Dobra, nie o Moirze dzisiaj. Do szafy. Nie o Moirze dzisiaj. Użyję jeszcze tego rozświetlacza, którego używałam na poliki. I go użyję w wewnętrzny kącik. Takim malutkim pędzelkiem. Tutaj, żeby tą definicję temu oku nadać. Ostatnio był makijaż rozświetlający. Dzisiaj jest makijaż rozświetlający. Jak to wasza Kulik. Okej, słuchajcie. Ogólnie co Wam jeszcze polecam z Action, to są kredki. Ale o kredkach zrobię Wam osobny odcinek. Dzisiaj pokażę Wam tylko kredkę beżową i ją dam sobie na linię wodną. Ok, na linię wodną zrobiona kreseczka. Mam też eyeliner i tak dalej, ale to zrobimy sobie w osobnym wideo, żeby po prostu nie przedobrzyć w tym makijażu. Z racji tego, że maskary nie mam, to robimy cięcie i Nie mam też żelu do brwi, więc żel do brwi nałożę sobie swój ulubiony z Essence i już do Was wracam. Moi drodzy, cały makijaż skończony. Maskara, której użyłam, to jest Essence Lash Without Limits. Na brwi użyłam Essence Brow Lifting Gel Set. Mega Wam polecam. I słuchajcie, podsumowanie. Serum jestem zachwycona. Cera wygląda przepięknie, tymi cieniami na powiece jestem po prostu zachwycona w siódmym niebie. Wszystko wygląda cudownie, a największym hitem to jest ta pomada. To był cały filmik kosmetykami. No taniej się nie da, nie? Taniej się nie da. Dajcie znać, czy macie coś z Action. Dajcie znać, czy lubicie tą firmę, czy w ogóle kupujecie. Czy jesteście bardziej zwolennikami droższych marek. Ja uwielbiam tanie rzeczy, perełki, które się okazują hitami. Dziękuję, moi drodzy, serdecznie za oglądanie. Widzimy się już we wtorek na tym kanale. Zapraszam do subskrypcji, dania lajka i komentarza dla zasięgów. Buziaki! Pa, pa! Na sam koniec wiadomo, chamskie zbliżenia. Także tak się prezentuje cera. No ja Wam powiem, no mi się podoba, nie? Tutaj cera na polikach. Tutaj o pomada, czoło. Buziaki.